Kolejny odcinek Imperium Romanum, czyli Imperium Obsługi Klienta, a dziś będzie o słowach, które obsługę klienta mogą totalnie zdewastować, zniszczyć, zmasakrować, jakkolwiek to nazwiemy, bądź też mogą sprawić, że lojalność klienta wystrzeli naprawdę w kosmos. W pierwszej części więc słowa, a w drugiej części zastosowanie praktyczne. Pokażę Wam na bardzo konkretnym przykładzie, który zdarzył mi się niedawno, kupując auto, jak można zniszczyć proces, który do tej pory trwał, jeżeli chodzi o obsługę klienta i sprzedaż i w jaki sposób można go uratować, konkretnie bazując na słowach. Ale najpierw czołóweczka i za chwilę wracamy. Posługując się słowem przykazanie, chciałbym Wam zostawić dzisiaj tak naprawdę bardzo krótko i szybko 5 przykazań, jeżeli chodzi o słowa w obsłudze klienta. Dlaczego te słowa są takie kluczowe? Dlaczego te słowa są takie ważne? Otóż dlatego, że słowo to jest tak naprawdę jedyny sposób, jedyna droga do tego, żeby zainformować, zakomunikować, poinformować klienta o moich intencjach, które mam, jeżeli chodzi o obsługę. No zobaczcie, nie mamy innego systemu jak to, by dotrzeć do ośrodka decyzyjnego, dotrzeć do lojalności w tym ośrodku decyzyjnym, jaki jest mózg, jak po prostu słowem. Więc jeśli słowo niesie w sobie treść, ale też emocje, intencje i wszystkie te niezbędne elementy, które sprawiają, że na koniec klient jest zadowolony albo niezadowolony, w sensie odczuwa satysfakcję, a potem popycha go to do lojalności albo nie, to nad tymi słowami warto się zastanowić, pochylić, warto je wziąć sobie na tapet. A więc 5 przykazań, jeśli chodzi o komunikaty kierowane do klientów, czyli słowa, które wypowiadamy w obsłudze klienta. Pierwsze przykazanie, czyli taka pierwsza myśl, pierwsza zasada, którą chciałbym Wam wprowadzić, to unikaj negacji i unikaj Negatywnych słów. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli masz do klientowi do zakomunikowania informację, że na przykład ten towar nie dojedzie w tym tygodniu, zmień komunikację i powiedz, ten towar będzie u pana już w przyszłym tygodniu. Ma to takie znaczenie, że nie mówimy klientowi o ograniczeniach, brakach, które powodują bardzo negatywne konotacje, tylko mówimy o rzeczach w sposób pozytywny i nawet gdy informujemy o czymś, co jest no, nie do końca, powiedzmy sobie, fajne, to robiąc to w ten sposób łatwiej będzie klientowi tę prawdę przyjąć. Czyli pierwsza rzecz, unikaj negatywów, idź w pozytywy. Druga zasada, drugie przykazanie to zamieniaj nie na tak w komunikacie. Wiem, że <laughs> będzie to brzmiało dosyć dziwnie, natomiast jest to do zrobienia i kiedy to zrobicie, gwarantuję fajny sukces i efekt. Zobaczcie, kiedy klient Was pyta, czy ten towar jest na stanie, no to chcielibyśmy powiedzieć, gdy go oczywiście nie mamy na stanie, użyć tutaj słowa niestety, w tej chwili nie jest on dostępny w sprzedaży, czyli niestety nie jest, czyli mamy dwa zaprzeczenia. No generalnie moglibyśmy powiedzieć, że dwa zaprzeczenia, to logicznie to jest pozytywne. Niestety logika tutaj w tym momencie słowna nie działa i zamiast niestety, zamiast nie jest, użyj słowa tak. Oczywiście zmieniając dalszą treść. Czyli zobaczcie, klient mówi, czy ten towar jest dostępny? I gdy nie jest dostępny, powiedz, tak, będzie on dostępny już w przyszłym tygodniu. Powiedziane to razem w całości sprawia, że klient nie odczuwa negatywnych emocji związanych z brakiem, ale pozytywne emocje związane z tym, że ten produkt już wkrótce będzie dostępny. Jeszcze raz, logicznie wydaje się to trudne, ciężkie albo w ogóle bezsensowne, kiedy ty mówisz, czy pani Krysia już wróciła z urlopu? Tak, pani Krysia będzie już w przyszłym tygodniu. Wiem, że nielogicznie, bo jej nie ma. Ale to nie działa na płaszczyźnie świadomej i logicznej, ale na płaszczyźnie nieświadomej. Czy Romek nakręcił już podcast o tym, jak wykorzystać sztuczną inteligencję w obsłudze klienta?
Komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie.
Tak, Romek go nakręci już za 13 dni. No nie, nie nakręciłem jeszcze, ale kiedy mówię tak, zrobię to wtedy i wtedy, logicznie w całości to fajnie działa. Trzecia zasada, czy trzecie przykazanie, unikaj negatywnych wstawek, takich przerywników, takie, które i tak, i tak nic do przekazu nie wnoszą, ale budują negatywną atmosferę. O jakich przerywnikach tutaj mówię?
To be, kurwa, or not to be.
Właśnie o wcześniej użytym niestety. No, kiedy powiemy niestety, pan Henryk akurat dzisiaj jest na chorobowym. No to przecież można byłoby powiedzieć, pan Henryk jest dzisiaj na chorobowym. Po co to niestety tutaj mieszać? Albo <laughs> cóż. No i co ci daje takie cóż? Ja wiem, że potrzebujemy czasem przerywnika i przy kliencie nie można użyć tego staropolskiego, którego czasami używamy, więc mówimy cóż, albo uwaga, sytuacja bardzo negatywna i używamy przerywnika pod tytułem wie pan co? Wie pan co? Zupełnie niepotrzebne. Wyrzuć je całkowicie, całkowicie ze swojego języka. Następna rzecz to ta, że 4, już o tym było w naszym podcaście, zdejmuj wysiłek z klienta. Zdejmując wysiłek z klienta, a więc nie narzucając mu kolejnych, nie wiem, rzeczy, które ma do zrobienia, kolejnych etapów, które akurat on w tym momencie mógłby zrobić, tylko bierzesz je na siebie, wtedy w obsłudze klienta wygrywasz. No i ostatnie przykazanie, ton. Niech będzie to ton optymistyczny. Niech będzie to ton łagodny w obsłudze klienta. Niech on cały czas klienta uspokaja. Niech on będzie takim, wiecie, tonem pokazujesz to, jaki ty masz stosunek do niego. No, można powiedzieć, zrobimy wszystko, co w naszej mocy, by pana problem rozwiązać. A możesz powiedzieć, wie pan co, ja oczywiście zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby rozwiązać sytuację, w której się pan znalazł. Ja oczywiście od razu się tą sprawą zajmuję. Zobacz, możesz powiedzieć, ja oczywiście od razu się tym zajmę.
A jeżeli będą chcieli pójść do Muzeum Lotnictwa, to zabierzesz ich do Muzeum Lotnictwa, kurwa jego mać.
A możesz powiedzieć, ja oczywiście od razu się tym zajmę. Tonacja, pamiętajcie, jest bardzo ważna, jeżeli chodzi o sposób przekazu. No można powiedzieć komuś, kocham cię. No tylko czy osiągniesz taki efekt i przekonasz o swoich uczuciach, o których chciałbyś przekonać. A teraz zobaczmy, jak te 5 przykazań ma swoje zastosowanie. Tutaj się posłużę swoją ściągą, żeby zapamiętać ten spis tych słów, o których tutaj chcę do Was powiedzieć. W bardzo konkretnych sytuacjach, która zasada została naruszona i co zamiast tego słowa można byłoby powiedzieć i jakich słów można by było tutaj użyć. Nie da się, nie da się, wie pan co, to nie jest możliwe.
No to znowu mamy negatywny, pamiętacie, że negatywna informacja, zamieniamy ją na informację pozytywną, no bo jeżeli ty mówisz nie da się, czyli ty mówisz ja ci nie pomogę, nie jestem w stanie ci pomóc, no to a ty pracujesz w obsłudze klienta, no to kto mi jest w stanie pomóc? Czuję się bezradny, a bezradność w obsłudze klienta jest jedną z gorszych form budowania <laughs> lojalności, albo bym powiedział wprost, buduje nielojalność. Czyli ja będę szukał miejsc tam, które mogą sprawić, że uzyskam pomoc. Czyli zamiast nie da się, to nie jest możliwe, to zróbmy to w inny sposób. Zróbmy to tak, tak, tak i tak. Nie? I tutaj jest to zupełnie inny wymiar działania. Wie pan co? Pana problem polega na tym, ty, ja do ciebie dzwonię, ja mam pozytywne intencje, mam pozytywne rzeczy, ja kupiłem wasz produkt czy usługę, dzwonię, żeby się zapytać, w jaki sposób to działa, bo nie mogę dojść do tego, co trzeba nacisnąć, gdzie zrobić, co włączyć. Ty mówisz, wie pan co, pana problem polega na tym, że nie czytał pan instrukcji obsługi. No ale co ci to dało, że ty teraz zrobiłeś klientowi tak zwaną lekcję nauczycielską? Czyta się, proszę pana, instrukcję obsługi. No po co? Wie pan co? Przycisk A do B i wtedy wszystko działa. Nie jesteś nauczycielem, który miałby strofować swojego ucznia. Nie jesteś też matką, która w sposób przemocowy ma działać na swoje dziecko. Ty jesteś otwarty i zamieniasz słowa problem na słowa sytuacja. Wie pan co? W tej sytuacji warto jest zrobić w ten sposób. Wie pan co? Tą sytuacją zajmijmy się tak, że powiem panu, gdzie nacisnąć i przycisnąć. Zobaczcie, jaka fajna komunikacja i jaki fajny komunikat. Wie pan co? Takie to nie są zasady naszego działania. Nasza firma działa w zupełnie inny sposób. To tutaj się powołam na politykę naszej firmy, ona jest totalnie inna i wie pan, ja na to nie mam wpływu. No to słuchajcie, to jest chyba coś, co najbardziej mnie od was odstręcza. No bo jeżeli dla was ważniejsza jest polityka waszej firmy i dla was ważniejsze są zasady i jeszcze mi to komunikujecie, że one są ważniejsze ode mnie, to ja nie chcę mieć z wami nic wspólnego. Tego typu słowa wyrzucamy z naszego języka obsługowego. Wie pan co, to nie jest moja wina, no to od razu sobie powiedzmy, to jest błąd systemu. Naprawdę? A kto ten system wprowadził? A kto ten system obsługuje? A kto za ten system bierze odpowiedzialność? To jest moja wina, że wam system padł i nie działa? Zobaczcie, to jest jedno w ostatnim czasie, jedno z największych wytłumaczeń tak zwanych ludzi, którzy po drugiej stronie są niekompetentni. System. Obojętnie, czy to jest zarządzający, który wprowadził ten system, czy obsługujący klienta, który tym systemem się posługuje. Wytłumaczenie to system, to nie my. Totalnie mnie rozbraja, bo to znaczy, że nie ma wyjścia z tej sytuacji.
Wie pan co? Sytuacja nastąpiła, czy wydarzyło się to z powodu tego, że 32 bity zamiast 64 bity. Stąd teraz poproszę pana, żeby pan zrobił to, to i to. Czyli generalnie mogę wytłumaczyć, skąd się to wzięło, ale biorę na siebie odpowiedzialność i wprowadzam rozwiązanie, sugeruję rozwiązanie. Wie pan co, nie ma takiej możliwości. No to mamy znowu zasadę. Możliwości są dwie. Możliwości są takie, że zrobimy albo to, albo to. Musi pan teraz, ja nic nie muszę, od razu mi się włącza, ja nic nie muszę. Jak ty nakładasz na mnie jakiegoś rodzaju dodatkowe zobowiązanie. Musi pan teraz wejść na stronę i poprzez formularz wysłać do nas. Zróbmy to tak, że wejdźmy teraz razem na stronę. Ja panu dokładnie wytłumaczę, gdzie trzeba jedno kliknięcie zrobić i wszystko dalej potoczy się już automatycznie. Nie? Sposób przekazania. Ja tutaj wrzuciłem i zdjęcie wysiłku, trudu, nie musi pan, tylko wejdźmy, jedno kliknięcie i sposób, w jaki to powiedziałem. Wie pan co, powiem panu szczerze, szczerze panu powiem, albo niektórzy, to prawdę mówiąc, albo jeszcze niektórzy ci tacy lotni w literaturze mówią, nie ma co ukrywać, czyli zobacz, jeżeli ty mi mówisz, powiem panu szczerze, to ja od razu mam w głowie myśl i to nie tylko na poziomie podświadomym, ale również na poziomie świadomym. To do tej pory było jak? Jeżeli teraz będzie szczerze, to do tej pory było jak? Powiem panu prawdę, to do tej pory mówiłeś co? Czasami to jest wrzucane jako taki dodatkowy przerywnik, nie? I ja to rozumiem. Natomiast zróbmy tak, że zamieńmy nawyk, powiem panu szczerze, w na przykład nawyk otwarcie mówiąc, albo powiem panu otwarcie, albo powiem panu w otwarty sposób. Otwarcie to już nie jest tak, że do tej pory kłamałeś. Teraz staniesz się po prostu bardziej otwarty. Teraz na przykład powiesz trochę więcej, ale to nie znaczy, że powiesz co innego niż mówiłeś do tej pory, bo do tej pory na przykład kłamałeś. Wie pan co, no ja nie widzę, dlaczego akurat to, co pan mówi, miałoby być problemem. Czyli ty de facto nie tylko mi mówisz, że jestem debilem i widzę problemy tam, gdzie ich nie ma, tak? Ale jeszcze w ogóle to dla ciebie jest, teraz mam takie pasje, które są związane z rzeczami technicznymi. Pomyślałem sobie, nigdy nie byłem dobry w rzeczach technicznych, ale to nie wiem, czy dlatego, że mam takie ograniczenia, czy tak naprawdę jest, więc zaczynam wchodzić w różnego rodzaju obsługę rzeczy technicznych. Ja naprawdę się na tym nie znam, przynajmniej nie znałem się do tej pory. Ja naprawdę nie wiem, jak działa fizyka na konkretnym przedmiocie i mam prośbę, bo nie rozumiem czegoś, co nie działa. Więc kiedy bym powiedział obsługującemu klienta, że ja tego nie rozumiem, w sensie takim, że kurczę, tutaj mam problem, <laughs> ja nie rozumiem, jaki to jest problem.
To ja od razu czuję się taki malutki, bo akurat ty rozumiesz, nie? Dla ciebie to jest nic. No ale to trzeba było w ogóle powiedz klientowi, wie pan co, ludzie z intelektem to sobie z tym radzą, nie? Dokładnie w ten sposób. I nie wiem, czy osiągnąłbyś lepsze rezultaty. No wie pan, tutaj akurat w tym przypadku to ja nie mogę panu pomóc, nie? Ja tutaj akurat nic nie zrobię bez zgody mojego kierownika, nie? No to daj mi kierownika, no ale tego byś nie chciał, w sensie takim nie chcesz człowiekowi zajmować głowy. Ja tutaj nic nie zrobię, to kto zrobi? Oczywiście znowu zamieniamy to na sposób pozytywny. Powiedz, wie pan co, jeśli zadzwoni pan o 15, albo zróbmy tak, że ja wezmę od pana numer telefonu i mój kierownik zadzwoni do pana o godzinie 15. Nie mów, czego nie możesz, ale mów, co możesz. Zasada numer 1. No i ostatnia sytuacja, dosyć trudna, ostatnie słowo, proszę pana, proszę się uspokoić. To jak ty mi mówisz, co ja mam robić, to ja od razu mówię ci, nie będziesz mi mówił, co ja mam robić. Czyli w sytuacji, kiedy masz klienta takiego bardzo rozemocjonowanego, takiego bardzo już rozdrażnionego, powiedz fakt, jeżeli on na ciebie krzyczy, to powiedz, wie pan co, krzyczy pan na mnie, a ja chciałbym rozwiązać pana problem.
Będzie pan zadowolony!
Krzyczy pan na mnie, albo podnosi pan głos, a ja naprawdę chcę rozwiązać pana problem. Wtedy to ty stajesz w roli trochę ofiary i on zaczyna czuć się, że jest agresorem i totalnie zmienia ton. Te słowa na ten dzisiejszy dzień i odcinek podcastu niech Wam zostaną w głowie. Przeróbcie sobie raz jeszcze, przesłuchajcie, zobaczcie słowa, których Wy uważacie, a do końca nie jesteście zadowoleni, czy to nie jest tak, że którąś z tych 5 zasad łamią. A już za chwilę przebieram się, idę do zupełnie innego miejsca i będę Wam mówić o bardzo konkretnej sytuacji związanej z zakupem auta, gdzie ktoś moje półroczne starania jednym zdaniem mógł spalić na panewce, położyć, po prostu zniszczyć i jak inny ktoś w dokładnie tej samej sytuacji mi pomógł i na nim będzie można się wzorować. Do zobaczenia w moim nowym aucie. Tak jak nadmieniłem, trochę z innego miejsca, bo właśnie co do tego miejsca ta historia się dzieje i ona tego miejsca dotyczy. Kupiłem sobie auto, spełniłem marzenie.
Drogi Mustang, drogi Mustang, je, je, drogi Mustang, drogi Mustang, je.
No i tyle rzeczy wokół tego auta się działo, że myślę sobie, warto w konkretnym przypadku, w tej drugiej części podcastu, kiedy opowiadam o jakichś konkretnych sytuacjach związanych z obsługą klienta, o konkretnych markach, firmach i o tym, w jaki sposób sobie radzą albo radzą sobie mniej, Właśnie wykorzystać. Dlatego jestem, słuchajcie, marzenie od nie wiem kiedy, ale takie niskie auto, fajne auto, naprawdę warto byłoby mieć. Tak sobie kiedyś pomyślałem.
Daj mu! Daj mu, daj mu!
Ostatnio jeden z moich klientów, Łukasz, którego pozdrawiam bardzo serdecznie, kiedy usłyszał o tym, że marzę, myślę, żebym chciał, powiedział: Roman, to jest ostatni moment. To mówi, no kiedy sobie takie auto kupisz? Kiedy takie jak Niemcy na starość kupują i potem nie potrafią z tego auta wyjść albo do niego wejść, no faktycznie jest trochę niskie, więc mówię sobie, dobra, to jest czas na to, żeby urabiać grunt. Do wyboru trzy auta, albo Camaro, albo Challenger, albo Mustang. Jeszcze zasięgnąłem opinii, co niektórych posiadaczy albo nie i tutaj też kilku klientów fajnie mi pomogło. Natomiast jeden z kolegów powiedział mi, najlepszy serwis, najlepsza obsługa klienta, idź w Mustanga. No to sobie myślę, najlepsza dostępność część i tak dalej, i tak dalej. Więc mówię sobie, jak serwis, a ja lubię serwis, lubię fajną obsługę klienta, no to jest. Upatrzyłem, wybrałem salon w sumie niedaleko Warszawy, więc mówię, jadę. Słuchajcie, z miesiąc albo dwa nakręcałem moją żonę, bo rozumiecie, żeby zrobić sobie tego typu, no nie oszukujmy się, zachciankę czy fanaberię, no to jest odpowiedzialność całej rodziny.
Mustang, drogi Mustang, je! Je, je.
Ja spełniam marzenie, mówię sobie 50 na ponad 50, on ma 50, ja mam 50, no więc, no ale to nie jest argument, którym bym przekonał. Więc słuchajcie, nakręcam, podpowiadam. W końcu moja żona zgodziła się pojechać ze mną do salonu, obejrzeć to auto. No to już i dla mnie dużo, bo to znaczy, że już jestem blisko, to znaczy, że już, prawie, prawie. No i słuchajcie, podchodzimy do tego auta, idzie pan, sprzedawca, który nas będzie oprowadzał i prezentował to auto i tak na nie patrzy, cmoknął i mówi, to auto według mnie jest idealne. Ma tylko jeden minus. Mówię, Jezu, żona za mną, mówię, Boże, czy ona to też słyszała? Czy ona słyszała słowo minus? Słyszała, bo właśnie podniosła wzrok i mówi, a jaki? Ja mówię, Boże kochany, co ten gościu wymyślił? On mówi, no jak to jaki? Mówi, no czerwone siedzenia. Ja mówię, przepraszam, ale właśnie przecież ja ze względu na czerwone siedzenia, on mi się super szczególnie podobał. Ja mówię, ale że co te siedzenia, co panu nie pasuje w czerwonych siedzeniach? A gościu patrzy i mówi, Ja wiem, tak nie bardzo mi się kojarzą. Ja mówię, kurna, znowu z czym mu się kojarzą? Mi się czerwone siedzenia, nie wiem, sportowa jazda, coś takiego, no zresztą sportowe, nie? Ja mówię, przepraszam bardzo, ale z czym się panu kojarzą? No jak z czym? Z domem uciech publicznych. <laughs> Chociaż tutaj może nawet nie tak bardzo. Ja mówię, Jezus. Ja nad żoną pracuję 2 miesiące, gościu nas oprowadza po aucie i mówi, że mu się auto z burdelem, kolor z burdelem kojarzy. Spojrzałem na moją żonę i całe szczęście, że mądra kobieta nie decyduje się ze względu na to, czy jakiś gość coś powie albo nie powie, chlapnie albo nie chlapnie, ale pomyślcie sobie, jak ten facet, gdybym nie to, że ja sobie sam to auto sprzedałem, jak ten facet mógłby sobie zamknąć drogę do sprzedaży, jeżeli to on miałby to auto sprzedać. Jednym chlapnięciem, zupełnie po pierwsze niepotrzebnym, bo co mnie obchodzi, z czym tobie się akurat to kojarzy, nie? A po drugie tak bardzo negatywnym. No fatalna sytuacja, jak widzicie, skończyła się dobrze, a więc potrafiłem z niej wybrnąć. Dzięki między innymi Mareczkowi. Marek Plewiński, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, który sprawił, że cały proces zakupu tego auta był totalnie bezproblemowy. A wtedy, kiedy stał się problemowy, Marek potrafił zrobić w całej komunikacji i obsłudze klienta, że on problemowy się nie wydawał. Multi-On, taką firmę Marek Plewiński prowadzi, więc tutaj trochę lokowania produktu. Michał, jak będziesz ten filmik montował, to że zawiera lokowanie produktu, no bo Marek Plewiński to jego usługi, ja akurat polecam, reklamuję. Akurat nic z tego nie mam, że Marka reklamuję, po prostu jestem wdzięcznym klientem, u którego lojalność i zadowolenie sięgnęło takiego pułapu, że właśnie polecam go od tak. Na wszelki wypadek powiedzmy, że produkt, lokowanie i tak dalej. Więc Mareczek, słuchajcie, okazało się, że zakup tego auta nie był taki prosty, no bo pojawiły się pewnego rodzaju problemy. Pierwszy to taki, że po tym, kiedy powiedziałem: Marek, uruchamiamy leasing, działamy, bo Marek właśnie specjalizuje się w leasingach, produktach finansowych, jak również ubezpieczeniach. No niestety przyszło mi zawahanie typu, nie wiem, Jacek Walkiewicz i jego kamper. W momencie, kiedy już mogłem go mieć, nie wiedziałem, czy chcę go mieć. Więc najpierw się wycofałem. Kiedy już Marek uruchomił cały proces, wszystko tam działa, napisałem mu: Marek nie, podałem mu powód, kurczę, nie chciałbym tego robić na siłę. Teraz co odpisał Marek? Marek odpisał: nie ma sprawy i emotikonkę uśmiechu.
Oczywiście donna è mobile, kobieta zmienną jest, więc ja również. Ja jestem ten XY chromosomy, ale być może tam mam XYX, w każdym razie zmienność jest moją wytyczną. No i jednak za 3 dni królem Julianem pojechałem. Szybko działajmy, dopóki dotrze do nas, że to jest bez sensu i powiedziałem Markowi, działamy dalej.
Mają rozmach, skurwysyny.
Marek zamiast powiedzieć, no nie wiem, to znowu, czy jesteś pewien, bo ten... Marek powiedział, dzwonimy się jutro i wszystko ogarniemy. I znowu emotikonka uśmiechu. Po czym, uwaga, tego samego dnia i już ogarnięte. Mówię o komunikacji SMS-owej. I już ogarnięte. I emotikonka uśmiechu. Następnie po kilku dniach mówię, Mareczku, co dalej? Cierpliwie czekamy. Taka odpowiedź Marka i emotikonka uśmiechu. W momencie, kiedy wiedziałem, że mogę na niego liczyć, że tam się sprawy dzieją, statusował mi co jakiś czas. Jeden ze statusów, chwila, rejestrujemy i wyjeżdżasz z salonu. Ja mówię, ja sam do mnie, tutaj bez emotikonki, emotikonka była na mojej twarzy, tutaj się uśmiechałem. No okazało się, że nie jest tak łatwo, ponieważ nie jest to łatwo auto zarejestrować, no bo pojawił się błąd jakiś w urzędzie miasta w mieście, gdzie to auto w salonie było rejestrowane. Pojawił się jakiś błąd, bo to jest auto demo. Pojawił się jakiś błąd i to jest błąd, który sprawia, że w Grodzisku nie da się go zarejestrować. No bo w Grodzisku mówią, że nie mają go w systemie. A jak nie ma w systemie, mimo że pieczątka, coś tam jest, wszystko w dowodzie, to nie ma w systemie, nie można zarejestrować. Marek odpisał, auto zapłacone. Kiedy ja się mówię, to co teraz, Marek, a jak stracimy? Auto zapłacone. Zapłacone wczoraj. Czekam na info od rejestratora. Za chwilę statusowanie. Daję znać na bieżąco, jak coś będę wiedział. Dalej, kiedy się okazało, że jest to niemożliwe, zarejestrujemy w Tychach. Sam do mnie pisze, sam szuka rozwiązania. Dobra kawa i Gabi się uda, najwyżej przerejestrujemy na Grodzisk. Później, chodzi mu o to, że później. W sumie jeszcze raz, próba, rejestrator idzie do urzędu i do godziny będziemy wiedzieć więcej, od razu dam znać. I to, co przyszło później, to zdjęcie dowodu rejestracyjnego, przerejestrowanego już na leasing. Słuchajcie, jak sobie myślę o tej całej komunikacji z Markiem, to trzy słowa kluczowe, trzy rzeczy kluczowe, które mi się jawią, to ta, że Słowo klucz ogarnąć. Ogarnę, ogarniemy, zrobimy. Jest to pewnego rodzaju obietnica. Natomiast jeżeli twoje doświadczenie wskazuje na to, że możesz klientowi obiecać zaangażowanie, no bo to ma w sobie słowo ogarnąć, bo masz takie doświadczenie, takie umiejętności, taką paletę różnych wyjść, że mówisz ogarniemy, no to mnie to totalnie uspokaja. Daję znać. To jest druga rzecz. Piszę, daję znać, ale też daję znać, czyli statusuję na bieżąco. Ja wiem, gdzie jestem w danej sytuacji, ja wiem, czego się spodziewać i ja wiem, co będzie za chwilę. No i te słynne, o których tutaj cały czas wspominałem, emotikonki. Boże, jakie one były fajne, kiedy na koniec całej sytuacji Marek wrzucał uśmieszek, pokazując swoje intencje, pokazując nadzieję, pokazując to, co się ma za chwilę dziać. Naprawdę fajnie. A tak jak widzicie, jeden człowiek nie przeszkodził, mimo że mógł. Drugi człowiek bardzo pomógł, mimo że aż tak nie musiał. I to tworzy lojalność, a lojalność sprawia, że klienta polecamy. Tak więc mam. Chciałbym powiedzieć, że Johnny z Teksasu do dzisiaj dzwoni i prosi, żeby posłuchać silnika, co jest oczywiście nieprawdą, bo Johnny nie dzwoni, ale silnika, słuchajcie, posłuchać warto. Piękna muzyka. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.
Drogi Mustang, drogi Mustang, je, je, drogi Mustang, drogi Mustang, je.